Nella Bibbia, sin dal Nuovo Testamento, troviamo l'esistenza dei profeti, coloro che parlavano a nome di Dio, come dice l'etimologia della parola, profetare, parlare a nome di Dio.
W Biblii, począwszy od Starego Testamentu, odkrywamy istnienie proroków, tych, którzy przemawiali w imieniu Boga, jak mówi etymologia tego słowa profetare, mówić w imieniu Boga.
Nel Nuovo Testamento, con Gesù, con i suoi apostoli, abbiamo ulteriori profezie, esempi che dimostrano come la voce parla a nome di Dio è in grado anche di preannunciare eventi futuri, non certamente per il gusto di fare qualcosa di eh, straordinario che colpisca l'attenzione dell'ascoltatore, ma per dimostrare che quando Dio parla è verità.
W Nowym Testamencie z Jezusem, z Jego apostołami mamy kolejne proroctwa, przykłady, które pokazują, jak głos, który mówi w imieniu Boga, jest w stanie także przewidzieć przyszłe wydarzenia. Niekoniecznie po to, żeby zrobić coś niesamowitego, co przykuje uwagę słuchacza, ale po to, żeby pokazać, że kiedy Bóg mówi, jest to prawda. Dla Kościoła, a przede wszystkim dla Kościoła katolickiego, było to zawsze skomplikowane w ostatnich wiekach.
Per la Chiesa, soprattutto per la Chiesa cattolica, è sempre stato complicato negli ultimi secoli comprendere quando effettivamente erano reali, erano profeti che parlavano a nome di Dio e non persone che erano state a loro volta ingannate da entità diaboliche oppure millantatori, se non proprio truffatori addirittura.
Zrozumieć, kiedy mistycy faktycznie byli prawdziwymi prorokami, którzy mówili w imieniu Boga, a nie osobami, które zostały opętane przez złego ducha lub manipulatorami, jeśli nie nawet po prostu oszustami, jest to zawsze skomplikowane, ponieważ właśnie jedynie proroctwa, które okazują się prawdziwe, mogą udowodnić istnienie wcześniejszego poznania prorokowania w imieniu Boga.
È sempre complicato perché appunto unicamente le profezie che si rivelano vere possono documentare l'esistenza di questa premonizione, di questo profetare a nome di Dio.
W związku z tym nie możemy się oburzać, kiedy władze kościelne nie uznają natychmiast autentyczności, prawdomówności danego mistyka.
Dunque non dobbiamo scandalizzarci laddove le autorità ecclesiastiche non riconoscono immediatamente quella che è la qualità, la veridicità di qualche mistico, laddove poi la storia eventualmente in un futuro più o meno prossimo permetterà invece di comprenderlo.
Ponieważ przyszłość w pewnym momencie bliższym lub dalszym pozwoli to zrozumieć.
È capitato diverse volte nel corso della storia della Chiesa che mistici poi proclamati santi siano stati tenuti invece ai margini della comunità nei tempi eh, in cui loro vivevano, ma è sempre la saggezza della Chiesa che governa questa scelta di attendere.
Działo się już tak wiele razy w historii Kościoła, że mistycy, później ogłoszeni świętymi, byli wcześniej spychani na margines społeczności w czasach, w których żyli. Ale jest to zawsze mądrość Kościoła, że wybiera czekanie. Także należy zawsze przede wszystkim iść śladami pasterzy i ich decyzji.
Conviene sempre innanzitutto seguire le orme dei pastori e le loro decisioni e poi anche essere sempre attenti a cogliere il senso ultimo di quelle che sono le Dei mistici, che sono sempre rivolte alla conversione, un appello a cambiare vita, a scegliere la vita di fede, a vivere secondo quelli che sono i comandamenti che Dio ci ha dato e aiutarci l'un con l'altro a seguire lungo i passi della via che conduce al paradiso quei nostri maestri della fede, come sono anche molti mistici, che ricevendo ispirazioni da Dio, da Gesù, dalla Madonna, aiutano tutti noi a comprendere quale sia il modo giusto per vivere l'esperienza della fede.
I być także w tym samym czasie uważnymi na zrozumienie ostatecznego sensu wskazówek mistyków. które zawsze wskazują na nawrócenie, są wezwaniem do zmiany życia, do wyboru życia wiary, do życia według przykazań, które otrzymaliśmy od Boga i pomocy jeden drugiemu, by podążać drogą, która prowadzi do raju. Tutaj nasi nauczyciele wiary, którymi jest także wielu mistyków, którzy otrzymują natchnienie od Boga, od Jezusa, od Madonny. Pomagają wszystkim nam zrozumieć, jak w odpowiedni sposób przeżyć doświadczenie wiary.